Dzisiaj słów kilka o czynniku chłodniczym, czyli głównym elemencie serwisu klimatyzacji. Na co powinniśmy zwracać uwagę? Jeżeli serwisujecie samochody, jeżeli kupujecie czynnik chłodniczy dla swoich klientów, to warto byłoby, abyście robili to zgodnie z wymaganiami ustawodawcy, czyli butla musi być odpowiednio oznaczona i zabezpieczona. Jeżeli kupujecie czynnik w firmie Autos, to nasze butle spełniają wszystkie obowiązki prawne, czyli mają oznaczenie, do kiedy są dopuszczone. Tak jak tutaj na tej butli zobaczycie, że jest data wybita, do kiedy butli, z butli można korzystać. Mają oznaczenie, co w środku w niej jest. Czyli macie tutaj oznakowanie plus informacja, jaki czynnik chłodniczy się znajduje. I najważniejsza rzecz, zgodnie z ustawą czynnik chłodniczy musi być przechowywany w, w butli z podwójnym zabezpieczeniem, czyli zawór główny i taki korek. Pamiętajcie o tym, żeby on zawsze znajdował się na butli, z tego tytułu, że po prostu zwyczajnie oszczędzicie sobie stresu w rozmowie z inspektorem, który może Wam wlepić dosyć wysoki mandat. Dlaczego jeszcze warto związać się w auto, z Autosem i w Autosie kupować czynnik chłodniczy? Z prostej przyczyny. Właścicielami butli jesteśmy my, to na nas spoczywa obowiązek przeglądu, dbania o to, żeby butle były dopuszczone. Wy tylko wpłacacie kaucję i po użyciu butli oddajecie zbiornik z powrotem do sklepu firmy Autos. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, współpracujemy tylko i wyłącznie z uznanymi firmami, sprawdzonymi dostawcami. Na rynku ceny czynnika chłodniczego bardzo mocno falują, jest duża pokusa, żeby skorzystać z pewnej problemów z dostępnością czasami i po prostu w niesprawdzonych źródłach możecie trafić na zbiornik na przykład z propanem butanu. Tak, jak najbardziej w układzie klimatyzacji w jaki sposób on będzie działał. Pytanie tylko, czy chcecie ryzykować zdrowie i życie swoich klientów i swoje, napełniając układ klimatyzacji gazem, który zwyczajnie po prostu może spowodować zapłon same, całego samochodu. Ja bym nie bawił się w takie rzeczy. Kolejna ważna rzecz taka, że e, macie pewność, że czynnik chłodniczy, który jest na oznaczeniu, jest rzeczywiście w zbiorniku. Czyli jeżeli mamy R sto trzydzieści cztery A, tam zawsze będzie R sto trzydzieści cztery A. Jeżeli mówimy o nowym czynniku Y F dwanaście trzydzieści cztery, tam zawsze będzie Y F. Zapraszamy do sieci, skorzystajcie z naszych usług.